Przeczytam Wam fragment książki o człowieku, który miał niezwykłe znaczenie w życiu Elvisa Presleya i nazywał się Sam Phillips. To właśnie Sam Phillips nagrał pierwszą piosenkę Elvisa i miał bardzo niezwykłą metodę pracy. On w ogóle był realizatorem dźwięku, pracował w radiu, obsługiwał transmisję koncertów na żywo, więc był człowiekiem z ogromnym doświadczeniem muzycznym, ale jednocześnie był człowiekiem o niezwykłym sercu. I sekretem jego sukcesu i sekretem tego, że znalazł z Elvisem wspólny język, było nie to, że chciał stworzyć coś wyjątkowego i nie podchodził do muzyki jak biznesmen z gotowym planem, nawet nie jak profesjonalista, którym był, profesjonalista, który wie lepiej, tylko wprost przeciwnie. Podchodził zarówno do Elvisa, do innych muzyków, których zapraszał, dlatego że Sam Phillips otworzył studio nagraniowe w Memphis. To był wzorcowo nieopłacalny biznes, dlatego że on chciał nagrywać wszystkich za darmo, tylko po to, żeby zarejestrować tę niezwykłą pasję, którą słyszał na ulicach Memphis, gdzie ludzie grali na instrumentach zrobionych w domu, bo nie stać ich było na kupno gotowych instrumentów, a czuli tak wielką pasję do tego, żeby grać i śpiewać. Więc fragment o Samie Phillipsie. Można by pomyśleć, że wykształcony biały człowiek z doświadczeniem radiowym będzie miał swoją wizję amatorskiej, surowej, czarnej muzyki, że będzie chciał ją wygładzić, poprawić, przysposobić do odbioru przez szeroką publiczność. Było dokładnie odwrotnie. Sam Phillips był nietypowym producentem i niezwykłym człowiekiem. Odniósł światowy sukces nie dlatego, że miał pomysł na biznes, tylko dlatego, że całym sercem zawierzył w magię zjawiska, którego nie był w stanie racjonalnie wytłumaczyć, ale doświadczał go wszystkimi zmysłami, odkąd był dzieckiem na plantacjach bawełny i słyszał przeszywającą swoją prostotą, prawdą i emocjonalną uczciwością muzykę wykonywaną z potrzeby duszy na starej gitarze i własnoręcznie zrobionych instrumentach. W tych pieśniach zawierało się wszystko, na co składa się ludzkie życie. Wiara, miłość, nadzieja, cierpienie, rozczarowanie, zmęczenie, opowiedziane tak, jak naprawdę się je czuje. Bez udawania i bez silenia się na talent, bez żadnych ukrytych intencji. Ludzie śpiewali, żeby ukoić swoje serce i podzielić się z innymi. Tylko tyle.
I aż tyle. Muzyka była wtedy otwartą modlitwą i obrazem rzeczywistości. I to właśnie Sam chciał odtworzyć na taśmie. Żeby uzyskać taki efekt, zastosował sposób, na który rzadko stać właścicieli studia nagraniowego, czyli cierpliwe oczekiwanie. Jak sam mówił, chodziło o to, żeby otworzyć w artyście przestrzeń wolności, dostrzec w nim wyjątkową, indywidualną wartość i znaleźć sposób, żeby ją uwolnić, pomóc mu dotrzeć do swojego prawdziwego ja i wyrażenia swojej prawdy. Nie próbował niczego narzucić, mimo że miał ogromną wiedzę. Nie ponaglał, nie oczekiwał określonych efektów, nie pouczał, nie kreował i nie zmieniał. Akceptował to, że ktoś chce grać na bali do prania zamiast na perkusji, że ma domowej roboty gitarę z rozciągniętymi strunami i używa własnych akordów. Szukał oryginalnego brzmienia. Swój styl nazwał doskonałością niedoskonałości. I powiedział kiedyś: pewnego dnia podczas nagrywania najlepszej wersji piosenki Juniora Parkera zaczął dzwonić telefon i do dzisiaj jest w tym nagraniu. Myślisz, że odrzuciłbym ten fragment, bo nie planowaliśmy, że pojawi się w nim dźwięk telefonu? O nie. Zostawiam ten telefon i robię wszystko, żeby brzmiał jak najlepiej nagrany dźwięk telefonu na świecie. Sam Phillips otwierał drzwi studia dla każdego chętnego. Siadał w reżyserce i czekał. Czasem przez wiele godzin, czasem przez całą noc. Czekał, aż usłyszy coś, co poruszy jego serce i będzie miało w sobie pierwiastek tej samej pierwotnej prawdy, która kiedyś w nim zakiełkowała. Marion Keisker wspomina: jak na kogoś o niecierpliwej naturze wykazywał się niewiarygodną cierpliwością. Na przykład ktoś miał przyjść o trzeciej po południu, a pojawiał się dopiero o trzeciej w nocy. Zwykle byliśmy wtedy zajęci malowaniem albo inną pracą, a Sam po prostu mówił: zapraszam do środka. Nigdy nie zachowywał się tak, jakby był zaskoczony, nigdy nie pytał, dlaczego się spóźniłeś, tylko robił miejsce, żeby mogli się rozstawić. I słuchał. Często w niewykończonej reżyserce udawał, że jest czymś zajęty. Zwijał kable, robił notatki, porządkował narzędzia, po to, żeby muzycy poczuli się swobodnie, wiedząc, że nie są obserwowani, żeby zapomnieli o nim i zaczęli zachowywać się naturalnie, grając prosto z serca, bez namysłu i bez celu, tak jak robili to w domu. I wtedy właśnie Sam wychodził z reżyserki i mówił: to jest świetne, o to właśnie mi chodziło, wspomina Marion. Zespół albo wokalista bluesowy patrzyli na niego ze zdumieniem i mówili: ale to jest bezwartościowy chłam, panie Phillips. A on odpowiadał: to mi się właśnie podoba. Słuchał sercem, nie umysłem. Nie szukał przeboju, szukał szczerości i prawdy. Nie ma lepszego materiału na sukces.